Jagiellonia Białystok wreszcie się wzmacnia i są dwa konkretne nazwiska. Jaga do tej pory traciła zawodników, ale czas na ruchy w drugą stronę. Jak informują media, mistrzowie dopinają transfer Leona Flacha z Philadelphii Union. Białostoczanie starają się też także o Norberta Wojtuszka, któremu w czerwcu kończy się kontrakt z Górnikiem Zabrze i nie zanosi się na to, żeby go przedłużył. Jeżeli Jagiellonia chce Norberta Wojtuszka już zimą, musi Górnikowi za niego zapłacić. Na razie proponowana przez nią kwota nie spełnia oczekiwań Zabrzan. 23-letni Wojtuszek jesienią zagrał w 16 meczach Górnika, strzelił jednego gola. Jego zaletą jest uniwersalność. Może zagrać jako prawy obrońca, skrzydłowy lub środkowy pomocnik. Dyrektor sportowy Jagi Łukasz Masłowski pokazał już, że oprócz obcokrajowców lubi wyszukać Polaków, których transfery na pierwszy rzut oka wydają się nieoczywiste. Dominik Marczuk, sprowadzony ze Stali Rzeszów, zdążył już nawet odejść do MLS. Kolejny Jagiellończyk, który wzbudza zainteresowanie, to Mateusz Skrzypczak, wcześniej rezerwowy w Lechu. Latem Masłowski sprowadził Cezarego Polaka z Kotwicy Kołobrzeg, a teraz stara się o gracza Górnika. Natomiast dzisiejszy sparing Jagiellonii będzie zamknięty, a żeby na niego się dostać, trzeba być na liście podanej przez jeden lub drugi klub. To dlatego, że nikt nie chce być podglądany. W tym samym czasie, co Jagiellonia, w Turcji do wiosny przygotowują się piłkarze jej rywala w 1/16 finału Ligi Konferencji TSC Bačka Topola. Jej przedstawiciele zapewne z chęcią zobaczyliby na żywo swojego pucharowego rywala i stąd decyzja o zamknięciu sparingu od wolnego wejścia.